O Jezu.
Uważaj na polonez, żebyś go tam nie
Co to tak obciera? Nie, muszę jakoś inaczej.
Coś mi się wydaje.
Muszę bardziej tak. Co to jest?
No, daję, daję.
Ci dwaj panowie, którzy się pokazali, to nasze jury.
I znowu za bardzo.
No, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze.
No.
Lusterko poszło.
No, pięknie, pięknie.
No prawie fantastycznie, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Nie ma za co.
A jednak wąsko zrobił.
No i pan Paweł z panem Mariuszem
Tych pachołków musi podjechać.
próbują wykręcić i wyjechać przodem.
No i co?
No i to.
No dajesz. No dwie w końcu.
Czekaj, do przodu.
Chciałbym Państwu zwrócić uwagę, że właśnie odwrotnie, że łatwiej byłoby wjechać między przyczepkę, a nie między ten niebieski samochód. Przecież powiedziałem przed chwilą.
Znaczy uderzyć? Teraz. Ja miał uderzyć. <laughs> Nie wyjedziesz chyba. Nie wyrobi się.
No
No i co? I chcesz skręcić?
Nie, no to po prostu.
Just like that.
Elegancko.
Oj, bo się kończy Paryż.
Niby tak. Uderzyłeś coś. Kamerzysty nie przyjedź.
No i aha, wyjechać.
Chyba tych pachołków nie możesz walnąć, nie?
Jeszcze wyjechać, no.
No. Będę tego różowego poloneza dostanie. No. Nie. Jeźdź do
A ja go zobaczyłem. Nie zauważyłem zderzaka. O, tego jest zderzak.
Dajesz do przodu wreszcie, Pablo, wyjedziesz prosto, wyprostuj kierownicę.
O! Proszę Państwa, dowiedzieliśmy się, od czego jest zderzak.
Wyprostuj kierownicę, wyprostowaną masz i jedź do przodu. Przejdź metr do przodu.
Zderzak, drogie dzieci, jest od zderzania.
No i teraz maksymalnie w lewo odbijasz. No i dajesz.
A ta guma chroni drzwi.
No, gitara. <laughs> Rura, no kurde. Zabiją mnie.
Jejku, przecież to jest parodia. Nie ma opcji, żebyś to zrobiła.
Nie przesadzaj.
Nie przesadzaj.
No słuchaj, zobacz, Łukasz ma swoją tu drzewo, tam przyczepka. Bez przesady.
No i dawaj sama. Ja ci podpowiem po czwartej próbie.
Jeżeli taka jeszcze nastąpi. Może akurat pani Ewa bez pomocy suflera wyjedzie. To by było
Wow, kobieto. Uważaj, uważaj, uważaj! Nie walnij w busika. Mocno. Na dyszel uwaga. Patrz, samochody zostają z tyłu. Jeszcze, jeszcze. Stój, stój!
idealnie.
Dziękuję, jakbym miała taki samochód, miał się by na osiedlu parkować, misio.
Kręć, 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 kręć.
Kręcę, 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 kręcę. Po co mi siłownia? Kup mi poloneza.
Mocniej, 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 mocniej i do przodu wyjeżdżamy, koniec, cześć.
Na kawkę. Brr, szalony.
Mocno, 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 bo jeszcze się nie złamiesz, no. Jedź.
Już się zmieszczę?
Tak.
Na twoją odpowiedzialność. Sprzęgło się pali? Nie.
Coś tam się dymi z maski.
Nasz się pali?
Nie. Jedź, nie bój się.
Przecież przyjechaliśmy.
Nie, nic nie było, jedź.
No i udało się. Jak się pan teraz czuje, panie Łukaszu?
Jak ty możesz jechać z tej strony, a patrzeć z tej strony na słupki?
Misia, no nie... Bo ja nie umiem się w lewą stronę odwracać, no.
No czy ty jesteś nienormalna? No przecież musisz tamtej strony.
Czyli u naszych przyjaciółek bez zmian.
To usiądź tu, głupia ty.
Ale ja patrzę z tej strony, obie patrzymy na te same słupki, a potem walisz.
Ale ja się nie umiem w lewą stronę obracać. Czekaj.
Ja nie wytrzymam po prostu.
Dobra. Aha. Czekaj, ja będę tu patrzyła. A ty tam patrz. A poczekaj, bo mi się lusterko wygięło.
No patrzę.
No widzę dopiero. O. Ale ty poczekaj, bo mi powiedzieli, że szybę mogę otworzyć. Patrzysz tam na te słupki?
Miśka, nie osłabiaj mnie.
Gdzie one są?
Ja nie wiem.
No przecież to nie ma sensu.
Jedź do przodu.
No powiedziałaś, że...
Jedź na chwilę, ale zobacz, gdzie ty jedziesz. Przecież tu musisz skręcić.
Powiedziałaś, że tam oglądasz.
Dzidzia, musisz tu skręcić. Przyjrzyj się, popatrz. Tu musisz skręcić.
Ja nie będę jechała w kurtce. Ja się rozbieram w ogóle do rosołu.
Proszę cię, skręć.
Dzieci, odejdźcie od telewizorów.
No ale to jak mam skręcić? Tutaj rozwalam coś. Czekaj, czekaj, dobrze idzie chyba.
No.
Idź!
A czy można zrezygnować z tej konkurencji? No nie wyjadę, no.
Misia, musisz pojechać trochę do przodu i zbliżyć się.
No nie mogę pojechać.
Musisz tu do przodu, nie na te słupki, tylko tu pojedź do przodu.
Ty samochód mi chyba w ogóle zgasł. Ja się muszę rozebrać, ja nie wytrzymam.
Jak gaśnie samochód, to najlepszy moment, żeby się rozebrać.
Trudno. Darmo.
Odprężyć, wyjść, zorientować w terenie, pozdrowić rodzinę, wysłać pocztówkę i dalej próbować.
Dobra, pojadę jeszcze raz do przodu. Posłuchaj mnie uważnie.
Dobra, już strategię widzę.
Pojedź tutaj do przodu i bliżej się tych słupków trzymaj, prawej strony.
Dobra, zrobię tak.
Bo inaczej wszystko.
Proszę Państwa, to nie trwało aż do lata.
No nie wyjadę, bo już się czułam tak.
To jest po prostu panie się troszeczkę rozluźniły, zdejmując okrycia.
O, dobra, stój, stój. I teraz słuchaj, co ja do ciebie mówię. Skręcaj kierownicą. Wróciłaś bieg?
A może jeszcze za daleko.
Skręcaj w lewo kierownicą. Skręcaj, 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 skręcaj. Skręcaj lewo. I trzymaj się tego. No skręcaj, dobra. Z tymi słupkami, skręcaj. No, widziałaś pani mojego męża? Trzeba słuchać się, koleżanki. No dobra, dawaj.
Ale ja nie widzę.
Ale ty nie masz nic nie widzieć, ty masz kręcić kierownicą.
No jak mam nic nie widzieć? No to kto jedzie tym samochodem?
Kręć kierownicą, ja ci wszystko mówię. Kręć tu moku, stój, stój, bo przyczepę załaduję.
Jak mnie kurna mać w robocie zobaczą.
Cicho bądź. Skup się teraz, nie myśl o robocie. Trzeba było nie przychodzić tu, jak nie chciałeś, żeby cię w robocie widzieli. Kręć w prawo jeszcze.
Jeszcze?
Tak, kręć. Dobra.
No Miśka, no.
Dobrze jest, no.
A już jest jakiś wyjazd?
No pewnie, że tak, zaraz wyjedziemy. Wyprostuj go teraz, wyprostuj go. I wyjeżdżaj do tyłu. Wyjeżdżaj śmiało.
A to mam zaparkować go.
Ale tu mamy.
Tu! Między przyczepą a tym.
Tu?
Tu, właśnie tutaj, naprawdę, a nie wierzyłyście panie w swoje fantastyczne umiejętności.
Aha, no to go tu zaparkuj. O. Jest.
No, jeszcze słońce nie zaszło, a wy już na miejscu.
A mnie razi słońce. Uwielbiam po prostu cofanie do tyłu, to jest najlepsze.
Proces cofania do tyłu, cóż za wspaniałe naukowe określenie.
Ale wiesz, masz cofanie, tak?
Drugi stopień to jest proces cofania do przodu.
Po łuku. To przecież
Jak na egzaminie masz, to też masz łuk.
A to jest najłatwiejszy proces cofania po łuku.
wjazd i wyjazd. O kurde. To zobacz, wjeżdżam.
No dobrze, ale...
Dotknij go.